Cześć, ja dzisiaj Ci pokażę, jakie bluzy sobie kupiłem po 55 zł, czyli kupiłem sobie takiego techa w czarnym kolorze. Naprawdę fajna, bardzo popularna bluza. Oczywiście suwak od góry, od dołu, kieszonki są i są po prostu odblaski. Kaptur jest trochę grubszy niż reszta całej bluzy, co po prostu trzyma Wam ciepło głowę. Fajna do biegania, do trenowania, czy po prostu do chodzenia. Mówię, zapłaciłem 20, 55 zł za nią. Mam jeszcze w takim kolorze. Ta ma akurat tutaj jeszcze kieszonkę na ramieniu, ta nie ma. No i pokażę Ci, jak to sobie zamówić, jeśli też byś chciał. Zobacz, generalnie wszystkie rzeczy, które pokazuję na moim Facebooku, na Instagramie, na YouTubie, możesz znaleźć pod moim linkiem bio. Tu, pod moim bio właśnie tutaj zobacz. Jak sobie wejdziesz na mój profil, to masz tutaj właśnie tego linka. On jest na telefonie, na komputerze, wszędzie. I co? Polecam Ci tutaj najpierw założyć konto. Dostaniesz jakieś tam kupony, co zawsze sobie zaoszczędzisz 10-15 zł. Co? Tu masz poradnik, jeśli nie wiesz, nagrałem, bo dużo osób pytało. Ja tu pokazuję na telefonie, jak to zamówić. No i co? No i tu macie właśnie te komplety. Ja zamówiłem sobie tutaj górę od tego kompletu, zaraz Ci pokażę. Wchodzimy sobie po założeniu konta. Zobacz, to jest tutaj, ale widzicie, że można sobie osobno to kupować. Jak widzicie tutaj, to jest ta bluza dokładnie, którą ja kupiłem. Tu zobaczcie, są zdjęcia. Tu się nie martwcie, że tutaj nie ma na przykład zdjęcia z logiem, ponieważ to jest zamazane. Zobaczcie, to są poprzednie zamówienia i tutaj normalnie to logo jest. Ktoś sobie takie zielone zamówił, widzicie, normalnie jest logo. To są po prostu poprzednie zamówienia, jak mówiłem. O, to jest akurat ta bluza, którą ja zamawiałem. Możecie zobaczyć. To jest dokładnie ta tutaj. No co, naprawdę fajna jest. Cena też jest mega, bo możecie sobie zobaczyć ile. 55 zł, no to naprawdę fajne to jest. I co, ja Wam polecam wziąć sobie rozmiar większą. Jeśli nosicie L, to weźcie sobie XL i tak dalej, no bo po prostu lepiej siedzi trochę. Nie jest aż taka mega super ciasna, ale jednak dalej jest taka, wiecie, przylegająca, fajna. To polecam Wam rozmiar większą wziąć. Zaznaczamy, klikacie sobie Buy Now i dalej po prostu sobie z zakładki Orders tutaj możecie śledzić, czy już sprzedawca wysłał po prostu rzecz Wam. I jak już wysłał, to będzie tutaj gotowe to do wysyłki. W zakładce mój magazyn, no ale tu macie poradnik generalnie i to pokazuje, jak to na telefonie zrobić. Po prostu zaznaczacie rzecz gotową do wysyłki, klikacie submit i tam opłacacie resztę. No i to by było na tyle, tam wpisujecie adres. Jeśli masz jakieś pytanka, napisz do mnie na Instagramie, w komentarzach, gdziekolwiek chcesz. Dzięki, cześć.